Witam serdecznie i zapraszam na następny przegląd nowości świątecznych na Boże Narodzenie, jakie kupić można już w sklepie Sinsay. W tym nagraniu zobaczycie wiele nowych dekoracji i akcesoriów, dlatego warto obejrzeć film do końca. Zostaw subskrypcję, jeśli jesteś tu pierwszy raz, aby być na bieżąco z nowościami z wielu różnych sklepów. Możesz też zostawić łapkę w górę oraz komentarz, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się, a także udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. W tym filmie zobaczycie rzeczy, których nie pokazywałam w moich wcześniejszych nagraniach z tego sklepu. Zapraszam do oglądania. Ta ceramiczna świąteczna podświetlana dekoracja ma wysokość niecałe dwadzieścia trzy centymetry. Zawiera baterię, a jej cena to dwadzieścia pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Niecałe dwadzieścia trzy złote kosztuje ta ceramiczna podświetlana dekoracja, której wysokość to siedemnaście centymetrów. Tak jak poprzednia, zawiera baterię. Wśród świątecznych ozdób w sklepie Sinsay znaleźć możemy też stojące renifery na stalaktytowych nogach. Ich aktualna cena to niecałe czterdzieści sześć złotych. Całkowita wysokość takiego renifera to sześćdziesiąt pięć centymetrów. A to zestaw czterech pluszowych dekoracji choinkowych. Cena zestawu to dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zawiera dwie dekoracje w kształcie choinek oraz dwie mające kształt gwiazdy. Za niecałe trzynaście złotych w sklepie Sinsay kupić możemy taką właśnie świąteczną dekorację. Metalowa zawieszka mająca kształt balonu zawiera w środku figurkę do wyboru mającą kształt renifera lub Mikołaja. Dodatkowo wydaje dźwięki dzięki umieszczonym na niej dzwoneczkom. A to świąteczny stroik na metalowej obręczy. Ma średnicę dwadzieścia pięć centymetrów, a jego cena to niecałe trzynaście złotych. Wśród akcesoriów bożonarodzeniowych w sklepie Sinsay znaleźć możemy na przykład taki dolomitowy talerz ze świątecznymi motywami. Jego cena to niecałe osiemnaście złotych. Jest też pojemnik z motywami zimowymi. Kubeczek ma wysokość dziesięć i średnicę również dziesięć centymetrów, a jego cena to niecałe dziesięć złotych. W sklepie Sinsay kupić możemy też świąteczny zestaw zawierający kubeczek oraz miskę. Te ceramiczne naczynia mogą być myte tylko ręcznie, nie nadają się też do mikrofalówki. Miska ma pojemność pięćset dwadzieścia, a kubeczek trzysta dwadzieścia mililitrów.
Wśród nowych świątecznych kubeczków w sklepie Sinsay jest też taki. Kubeczek kosztuje niecałe dziesięć złotych, nie nadaje się do mikrofalówki ani do zmywarki. Nie jest podana jego pojemność. Niecałe szesnaście złotych kosztuje zestaw prezentowy zawierający dwa kubeczki. Każdy z nich ma inny wzór. Wzory każdego z kubeczków widoczne są na opakowaniu. Kubeczki nadają się do mikrofalówki oraz do zmywarki. Dostępne są w zestawach w kilku wzorach do wyboru. Niecałe trzynaście złotych natomiast kosztuje zestaw zawierający dwie szklanki ze świątecznymi motywami. Każda ze szklanek w zestawie ma pojemność pięćset mililitrów. Wzory, jakie są na szklankach, widoczne są też na opakowaniu. Nowe w sklepie Sinsay są też te świąteczne koce, a oto jeden z nich. Ten ma wymiary sto pięćdziesiąt na dwieście centymetrów, jest poliestrowy, a jego cena to niecałe siedemdziesiąt złotych. Wzorzysty jest z jednej strony. A to drugi wzór takiego rodzaju koca. Zobaczmy teraz na nowe LEDowe oświetlenie, jakie kupić możemy w sklepie Sinsay. sto sześćdziesiąt pięć centymetrów ma długość ten dekoracyjny łańcuch. Z ozdobami mającymi kształt skrzatów. Jego cena to niecałe osiemnaście złotych. Oświetlenie działa na baterię. Tak wyglądają figurki przedstawiające skrzaty w tej dekoracji. Jest też świetlna girlanda z ozdobami z tworzywa sztucznego w kształcie gwiazdek. Ma szerokość sto dwadzieścia pięć i wysokość osiemdziesiąt centymetrów. Działa na baterie, których nie zawiera. Dekoracja nadaje się do wnętrza, kosztuje niecałe dwadzieścia złotych. Składa się z dwudziestu czterech lampek L E D. Jest też świąteczna girlanda ze sztucznych gałązek choinkowych, prawdziwych szyszek oraz wielu innych świątecznych ozdób. Nie jest podana jej długość, a jej cena to niecałe trzydzieści sześć złotych. dwadzieścia pięć centymetrów ma świąteczna dekoracja, której cena to niecałe dwadzieścia złotych. Umieszczona jest w pojemniku z jutowego sznurka, składa się ze sztucznych gałązek choinkowych i wielu dodatków. Widoczne teraz świąteczne ozdoby są ceramiczne. Są to domki na tea lighty, z których domek w kolorze srebrnym kosztuje niecałe szesnaście złotych. Nie są podane jego wymiary.
Nie są podane też wymiary domku w kolorze złotym, którego cena to również niecałe szesnaście złotych. A to kwadratowa świąteczna miska do serwowania z czterema kwadratowymi przegródkami. Takie ceramiczne naczynie, które nie nadaje się do mikrofalówki ani do zmywarki, kosztuje niecałe trzydzieści złotych. A oto następne dekoracyjne świąteczne oświetlenie L E D. Ta świetlna girlanda ma długość niecałe jedenaście metrów. Dekoracja działa na baterię, składa się z dwustu lampek L E D, kosztuje niecałe czterdzieści sześć złotych. Może być przedłużana przez dopięcie drugiej takiej dekoracji. Nadaje się do użytku we wnętrzach, a także na zewnątrz. Ma osiem trybów świecenia światłem w odcieniach jasnej bieli. Jest też podświetlana dekoracja przedstawiająca renifery. Cztery ozdoby z tworzywa sztucznego mają wysokość siedemnaście centymetrów. Aktualna cena tej świątecznej dekoracji to niecałe pięćdziesiąt złotych. Jeszcze jedna świąteczna dekoracja podświetlana lampkami L E D. Ma wielkość około dwadzieścia pięć i szerokość pięć centymetrów. Cena takiej dekoracji to niecałe dwadzieścia sześć złotych. Działa na baterię. I jeszcze jedna LEDowa kurtyna, tym razem mająca długość około pięć metrów. Oświetlenie składające się z dziewięćdziesięciu pięciu lampek L E D działa na prąd. Ozdoby z tworzywa sztucznego mają kształt śnieżynek. Cena oświetlenia to niecałe czterdzieści złotych. Ta metalowa, wisząca kula zawiera lampki L E D świecące w odcieniach ciepłej bieli. Oświetlenie działa na baterie, które należy dokupić osobno. Ma osiem trybów świecenia i średnicę czterdzieści centymetrów. Dodatkowo zawiera czasomierz. Nadaje się do użytku wewnątrz, jak i na zewnątrz. Dekoracje kupić możemy za niecałe pięćdziesiąt złotych. Ta metalowa rozkładana choinka na stojaku również jest podświetlana, ma całkowitą wysokość trzydzieści pięć centymetrów. Dekoracja kosztuje niecałe dwadzieścia sześć złotych. Oświetlenie działa na baterie, których dekoracja nie zawiera.
Za niecałe trzydzieści złotych kupić możemy drewnianą podświetlaną scenkę świąteczną. Całość ma wymiary trzydzieści na piętnaście i sześć centymetrów. Taka dekoracja dostępna tutaj była w jednym kolorze, białym. Lampki, jak większość oświetlenia tego rodzaju, działają na baterie, które należy dokupić osobno. Ta dekoracyjna lampa w kształcie prezentu ma wymiary osiemnaście na dwadzieścia jeden centymetrów. Zawiera czasomierz. Jej cena to niecałe dwadzieścia sześć złotych. Działa na baterię. A to świąteczne oświetlenie mające kształt choinki. Dekoracja, którą można powiesić na przykład na ścianie, ma całkowitą wysokość sto centymetrów. Składa się ze stu lampek L E D i świeci światłem w odcieniach ciepłej bieli. Działa na baterię. Taką ozdobę w sklepie Sinsay kupić możemy za niecałe trzydzieści złotych. Nadaje się do wewnątrz, jak i na zewnątrz. Jest też dekoracyjny łańcuch z ozdobami z tworzywa sztucznego mającymi kształt choinek. Lampki umieszczone na łańcuchu świecą światłem w odcieniach ciepłej bieli. Baterie do dekoracji należy dokupić osobno. Cena łańcucha to niecałe szesnaście złotych. Składa się z dwudziestu lampek L E D, ma długość ponad dwa metry. Jest też szklana podświetlana kula działająca za pomocą kabla U S B. Kula ma średnicę osiem, a całość wysokość dziewięć centymetrów. Umieszczona jest na drewnianej podstawie, dekoracja kosztuje niecałe dwadzieścia sześć złotych. W środku tej ozdoby widoczna jest postać renifera. Taka świąteczna ceramiczna miska z motywem ubrania świętego Mikołaja ma średnicę osiemnaście centymetrów. Jej cena to niecałe dwadzieścia osiem złotych. Może być myta tylko ręcznie, nie nadaje się do mikrofalówki. A to jeszcze jedna wśród świątecznych ceramicznych misek do serwowania z czterema przegródkami, ale innymi wzorami niż przedstawiona wcześniej. Jej cena to niecałe szesnaście złotych, może być myta tylko ręcznie. Świąteczne i zimowe wzory widoczne są też na tym dolomitowym dzbanku, mającym pojemność czterysta mililitrów. Naczynie nie nadaje się do mikrofalówki ani do zmywarki, jego cena to niecałe dwadzieścia sześć złotych. Ten ceramiczny półmisek ma średnicę około dwadzieścia pięć centymetrów. Kosztuje niecałe dwadzieścia sześć złotych, nie nadaje się do mikrofalówki ani do zmywarki.
Jest też taki, mający te same wymiary, co poprzedni. Kosztuje tyle samo co poprzedni, bo niecałe dwadzieścia sześć złotych. Może być myty tylko ręcznie, nie nadaje się do mikrofalówki. Niecałe trzydzieści sześć złotych kosztuje ceramiczny pojemnik mający kształt domku z piernika, w którym dach jest jednocześnie pokrywką. Pojemnik ma wymiary dziewiętnaście na piętnaście centymetrów. Nie jest podana jego pojemność. Tak wygląda dekoracyjna poduszka w kształcie skrzata świątecznego, która wzorzysta jest po obu stronach. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.